Co niektórzy może się zastanawiacie, czy ja w końcu kiedyś nagram odcinek ogrodowy, czy już teraz całkowicie przeszłam na rysunek, na portrety. Nagram, słuchajcie, nie rezygnuję z ogródka, więc spokojnie, wszystko powoli sobie działam. A a propos portretów, no to chętne osoby, jeżeli chcecie, żebym dla Was narysowała portret, to zapraszam Was do losowania. Już odcinek wczoraj opublikowałam, taki zgłoszeniowy, gdzie możecie w komentarzu wpisać, że jesteście chętni do gratisowego portretu i wtedy macie szansę na portret ode mnie. Wiele osób się zastanawia, kiedy ten czosnek zimowy sadzić. Może nie wszyscy, szczególnie osoby, które nie mają dużego doświadczenia w ogródku. Myślę, że koniec października aż do grudnia spokojnie na zewnątrz możemy sadzić. W szklarni to jeszcze w grudniu bez problemu, ja już sadziłam niejednokrotnie i wszystko się udawało, pięknie rośnie. Więc dzisiaj początek listopada i ja sadzę, mam nadzieję, że z powodzeniem. Podstawowe informacje, jakie odległości w rzędach, jakie pomiędzy rzędami i na jaką głębokość sadzimy ten czosnek ozimy. Wiadomo, że jest to zima, więc czosnek musi być chroniony przed mrozami, więc ten zimowy po prostu trzeba sadzić głębiej. Mi dzisiaj te wszystkie czosnki się wymieszały. Wiosenne i zimowe miałam razem. I słuchajcie, można się też zastanawiać, jak ktoś ma tak jak ja, który to jest ten czosnek zimowy, a który to jest czosnek wiosenny. Tutaj mam bardzo dobry przykład. No przypuszczam, że się pewnie prawie w każdym, w każdej sytuacji to sprawdzi, że ten zimowy czosnek ma taki długi pęd, oczywiście już zaschnięty, suszony, wiadomo. Długi pęd kwiatostanowy, który był obcinany. Tutaj aż do środka od korzenia. Dla mnie to jest taka główna cecha rozpoznawcza, że to jest właśnie czosnek zimowy i teraz należy go posadzić. No i przed samym sadzeniem sobie te ząbki dzielę. Wybieram oczywiście te ząbki największe, ponieważ chcę mieć duże czosnki w przyszłym roku. I to naprawdę się sprawdza, że jak posadzimy większy ząbek, to będziemy mieli większe główki.
Nie ma sensu wcześniej dzielić. Najlepiej to zrobić przed sadzeniem. Ja sobie zawsze takiego kółeczka używam. Mniej więcej sprawdzam, jaka jest długość, dziesięć centymetrów. Ta gleba już jest tak ostatecznie przygotowana na przyszły sezon. Zostało tylko wyściółkować, ale zastanawiam się jeszcze czym. Kompost tutaj już jest dołożony, więc niektórzy zostawiają też tak z kompostem na wierzchu. Ale mi tak trochę szkoda tego kompostu, bo niestety on też jest narażony na warunki zewnętrzne i traci też tutaj powierzchnię swoje cenne właściwości dla gleby. No i dobrze, podziurkowane. Teraz tylko wrzucić czosneczek, zasypać. Czosnek oczywiście wkładamy tą piętką w dół, czubeczkiem do góry. No i tak, żeby właśnie siedział no co najmniej te sześć centymetrów w głąb. Ja już wkładanie tego czosnku dokończę sobie poza kamerą. Włożę, przysypię i tak już zostawię do wiosny. Na wiosnę będzie można ten czosnek nawieść, ale u mnie to już pewnie tego nie będę robiła, bo grządka jest przygotowana tak, jak się należy. A ponieważ na tej jednej grządce będą rosły właśnie po bokach ogórki w uprawie pionowej, to dzięki temu z tej jednej grządki będę miała dwa zbiory, czosnek i ogórki, a po zbiorze czosnku latem jeszcze będę mogła tutaj coś wysiać. To jest takie moje wykorzystanie gleby, tego kawałka ziemi, które mam w taki sposób dla zaoszczędzenia miejsca. Kończę, uciekam do domu, no i wieczorkiem przysiadam do portretu.